Lepsza przyszłość jest równoznaczna z dbałością o ekologię. Ochrona środowiska to szereg wyzwań, nad którymi debatowali w Starogardzie Gdańskim przedstawiciele samorządów oraz przedsiębiorstw na lokalnym forum międzysektorowym Partnerstwa na rzecz Zrównoważonych Społeczności.
No, zwróciły się do nas zakłady farmaceutyczne Polpharma i Fundacja Up Foundation z taką propozycją, żeby dzisiaj porozmawiać o tym, co jest dla naszej społeczności ważne. My uważamy, o czym świadczą słowa prelegentów, choćby tego najmłodszego pokolenia, że kwestie środowiskowe, ekologiczne, przyszłość naszej planety no, jest kwestia zupełnie, absolutnie fundamentalna. Stąd będziemy dzisiaj o tym rozmawiali, stąd o tym rozmawiamy.
Nasze lokalne forum międzysektorowe to kolejne forum, które staramy się zrealizować w regionie. Jest to spotkanie biznesu, samorządu i organizacji pozarządowych, żeby porozmawiać o lokalnych, społecznych, nie tylko społecznych wyzwaniach.
Projekty tworzone przez przedsiębiorców w ramach współpracy międzysektorowej mogą przyczynić się nie tylko do poprawy środowiska, ale również do tworzenia zrównoważonego rynku pracy.
Jednym z projektów, programów, które prowadzimy w ramach właśnie współpracy międzysektorowej, jest tak zwane kształcenie dualne. Kształcenie dualne polega na łączeniu nauki w szkole z praktyką i pracą w Polpharmie, w tym przypadku w Polpharmie, w przedsiębiorstwie. Nasi specjaliści przygotowywali program nauczania i uczniowie, którzy wybrali dany kierunek, mogą zdobywać wiedzę teoretyczną w szkole, natomiast na praktyki po doświadczeniu przychodzą do nas, do Polpharmy, gdzie w specjalnie przygotowanym laboratorium pod okiem naszych specjalistów pracują nad ważnymi projektami.
Edukacja, wychowanie młodzieży jest kluczowa w budowaniu odpornych na kryzysy społeczności lokalnych, zrównoważonych społeczności lokalnych. To, jakim będziemy społeczeństwem w przyszłości, wszystko zależy tak naprawdę od młodzieży. Zresztą świetnie to dzisiaj widzimy, że przesiąga właśnie tymi kwestiami dotyczącymi zrównoważonego rozwoju, ekologii, dbania o planetę, ale też żebyśmy uczyli młodzież tego, że ważna jest też solidarność społeczna.
O przykład dobrych postaw wśród młodzieży nie trudno. Uczniowie pierwszego liceum ogólnokształcącego w Starogardzie Gdańskim zrealizowali projekt, który w przyszłości może stać się znaczącym elementem w pozyskaniu zielonej energii.
Nasz projekt miał na celu zainstalowanie stacji solarnych w Starogardzie Gdańskim oraz przeprowadzenie prelekcji dla uczniów szkół średnich na temat odnawialnych źródeł energii.
Cały proces przebiegał w ten sposób, że złożyliśmy zamówienie, wykonaliśmy fundamenty, zainstalowaliśmy stację i właśnie dzięki naszym partnerom mieliśmy możliwość na zakupienie aż dwóch takich stacji, które stanęły naprzeciwko dworca kolejowego oraz w Parku Nowe Oblicze.
Chcemy uświadamiać młodzież, że można działać, że warto działać i że nasze działanie przynosi jakieś skutki.
Lepsza i zdrowa przyszłość to nie jedyny argument, który przemawia za odnawialnymi źródłami energii. Istotny jest również aspekt ekonomiczny.
Wykonywaliśmy Kilka inwestycji związanych z modernizacją źródeł ciepła oraz instalacji fotowoltaicznych na terenie powiatu starogardzkiego. Były to domy pomocy społecznej w Szpęgawsku, w Rokocinie. Ekologia jest bardzo ważna, tym bardziej, że wiąże się ona coraz częściej z ekonomią ze względu na stały wzrost cen paliw i energii.
To, jak będzie wyglądało jutro, zależy od nas i naszych działań podjętych dzisiaj. Miejmy nadzieję, że rozwiązania analizowane na dzisiejszym forum staną się jak najszybciej faktem. Polecamy również zobaczyć: w Kociewskim Centrum Zdrowia otwarto nowoczesny oddział chirurgiczny oraz Postaw nam kawę. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.